Cześć ludzie, dzisiaj przedstawiam kilka najlepszych broni na start w Terrarii. Nie przedłużam i start. Ice Blade. Miecz z biomu zimowego. Jest on względnie prosty do zdobycia i ma mocny D P S. Jego szczególnym atutem jest lodowy pocisk, który pozwala na korzystanie z tego miecza na blisko i daleko. Dodatkowo jest bardzo mocny do oświetlania jaskiń. W sprawie walk to nie jest zbyt mocny na wielu przeciwników, a na bossów działa tak sobie. Jego głównym zastosowaniem jest obrona w awaryjności lub walka w ciemnych jaskiniach. Jest to ogólnie najlepszy miecz, który będziesz mieć przez długi czas. Trimarang. Bumerang, który strzela trzema swoimi kopiami. Ma względnie dobry zasięg i mocny D P S na blisko. Zdobycie ma jednak najtrudniejsze z tej listy, ponieważ potrzebuje aż trzech bumerangów. Jeden ze skrzynek lodowych, drugi utworzony ze zwykłego bumerangu z drewnianych skrzynek połączonego z gwiazdą, a trzeci jest do zdobycia z nietoperzy biomu grzybowego. Dosyć trudny do znalezienia, ale główną trudnością jest czas, a nie wyzwanie. Dlatego każdy może go łatwo zdobyć, a się opłaca, gdyż jest przydatny przez długi czas. Amazon. Jest to jajo utworzone z dżunglowych materiałów. Jeżeli dopiero zaczynasz, to lepiej poczekaj na zdobycie tego aż do posiadania lepszej zbroi. A kiedy już jesteś gotowy, to musisz się przygotować na lekki grind potworów dżunglowych. Ale jednak trud jest tego wart. Jest to naprawdę mocne jojo, które zdecydowanie ci pomoże na start gry. Ale tym, co sprawia, że jest taki mocny, jest możliwość w użyciu. Możesz nim atakować, mając nawet jeden blok dziury na ścianie. Pozwoli ci to łatwo pokonać przeciwników w trudnej sytuacji. Demon Tendon Bow. Są to łuki robione z rudy biomu skażenia. Obie wersje są mocne i przydatne do walki ze wczesnymi bossami. By wykopać do nich rudy, należy mieć kilka bomb. W połączeniu z tymi strzałami można im dać bardzo dużo obrażeń jak na początek, co z jego zasięgiem pozwala bezpiecznie bić i unikać. Jednak pamiętaj, jeżeli chcesz z nich korzystać, Archery Potion. Niezbędny dla każdego łucznika. Musket Undertaker. Pierwsze dostępne bronie palne. Można je zdobyć, rozwalając torby zepsucia, co nie jest wcale takie trudne. Nagrodą jest bardzo mocna broń. Dodatkowo nie musisz się martwić o losowość, te pistolety zawsze wypadają pierwsze. Jest to najpewniej najłatwiejsza broń do zdobycia, która kompletnie niszczy wczesnych bossów. Snowball Cannon. Armata z biomu zimy. Do zdobycia ze skrzynek lodowych. Broń, która wystrzeliwuje śnieżki, więc nigdy nie będziesz się musiał martwić o amunicję. Jak na śnieżki ma bardzo mocne obrażenia i zasięg. Idealna pierwsza broń dystansowa przed zdobyciem prawdziwych pistoletów.
Crimson Rod, Vilethorn. Wow, trzecia broń z biomu zepsucia. Widać, że ma w sobie moc. Ale w tym przypadku obie bronie działają zdecydowanie inaczej. Crimson Rod strzela chmurką, której deszcz rani przeciwników. Idealna dodatkowe obrażenia do wielu przeciwników lub na wczesne farmy. Vilethorn to broń, która jest w stanie atakować przez ściany i atakować wielu przeciwników, czyli obie mogą być używane do wczesnych farm. Granaty. Broń rzucana z największymi obrażeniami tu. Prosta do zdobycia i tania, ale minus ma taki, że może również atakować ciebie. Jednak jeżeli korzystasz z nich mądrze, to potrafią pozbyć się wielu początkowych przeciwników w sekundę. Nawet bossy nie mają z nimi szans. Snapthorn. Zdobywany z dżungli z wielu przeciwników. Nie jest taki łatwy do tworzenia. Jak już mówiłem, biom dżunglowy jest trudnym miejscem dla nowych graczy, dlatego lepiej się trochę przygotuj, aby go zdobyć. Do walki przydaje się zarówno na hordy przeciwników, jak i na bossy.